Dzień dobry Państwu. Na dzisiejszym spotkaniu w Galerii 1001 Drobiazgów chciałbym Państwu opowiedzieć o zegarkach niemieckiej firmy Kienzle. Jest to bardzo ciekawa firma. Za 2 lata będzie obchodzić 200 lat działalności, tak jak Junghans i właśnie Kienzle, to są takie typowe niemieckie firmy zegarmistrzowskie. Tak jak wspomniałem, firma została założona w 1822 roku w miejscowości Schwenningen i tam w zasadzie cały czas funkcjonowała. Od 2002 roku działa już w Hamburgu. W dwudziestoleciu międzywojennym miała swoje przedstawicielstwa w Madrycie, w Paryżu, w Londynie, także naprawdę są to bardzo, bardzo ciekawe zegarki. Ja oczywiście nie mam pełnego zakresu produkcji, jeżeli chodzi o tą firmę, ale pokażę Państwu parę ciekawych rzeczy, ale rozpocznę od szyldu. Proszę zwrócić uwagę na ten piękny szyld. Trochę jest obity w narożnikach, co świadczy, że niezbyt fachowo był demontowany. Są to zegary światowej sławy Kienzle i proszę zwrócić uwagę, że ten szyld jest polski. Proszę Państwa, ten szyld w dwudziestoleciu międzywojennym wisiał na rynku w Lesznie w oknie wystawowym zegarmistrza pana Mariana Stajewskiego. No, tak się składa, że bardzo często opowiadam Państwu o właśnie panu Marianie Stajewskim, ponieważ jest to dla mnie, jakby to powiedzieć, kultowy zegarmistrz działający na terenie Leszna. Ten szyld, gdyby umiał opowiedzieć, opowiedziałby nam, jak wyglądało Leszno w dwudziestoleciu międzywojennym. W czasie wojny pan Stajewski został ze swojego zakładu wysiedlony, powiedzmy, w inną część Leszna i tam Niemiec, pan Gassner, prowadził ten sklep i warsztat zegarmistrzowski, ale proszę sobie wyobrazić, że zatrudnił pana Stajewskiego, także pan Stajewski, jakby to powiedzieć, pracował w czasie okupacji w swojej firmie. Po wojnie pan Stajewski oczywiście przez pierwsze lata normalnie prowadził warsztat zegarmistrzowski, no ale tak się stało, że na początku lat 50. Hilary Minc wykończył polskich rzemieślników i polski przemysł. I proszę sobie wyobrazić, że ten szyld został zamalowany farbą i na nim pisało zegarmistrz, wejście Od podwórza, godziny otwarcia i pan Stajewski, jakby to powiedzieć, prowadził swój warsztat w amfiladzie, czyli w takiej werandzie, która znajduje się w jego kamienicy. No powiem szczerze, no ten szyld dostał się, jakby to powiedzieć, w niepowołane ręce i opuścił Leszno, ale ja moimi sposobami zdobyłem ten szyld i z powrotem go rewindykowałem do Leszna. Ale proszę sobie wyobrazić, że dla mnie byłby on o dużo cenniejszy, gdyby na nim był ten napis zegarmistrz, godziny otwarcia i tak dalej, ponieważ takich szyldów Kienzle jest dużo, a tamten napis był albo zrobiony osobiście przez pana Stajewskiego, albo był zrobiony przez jego sąsiada, który miał naprzeciwko swoją pracownię u słynnego Leona Rozpędowskiego. Także ten szyld mógłby być, że tak powiem, wspaniałą pamiątką. Nadal jest. Oczywiście dla zbieraczy szyldów ważniejsze jest to, że jest to polski szyld zegarmistrzowski, ale dla mnie on byłby cenniejszy, gdyby był, że tak powiem, dokładnie po panu Stajewskim, właśnie z tego okresu trudnego, przejściowego. Także naprawdę jest to wspaniały szyld. Cieszę się, że jakby to powiedzieć, z powrotem wrócił do Leszna i jest w moich zbiorach i będę często mógł o nim opowiadać. Oczywiście mówiąc o zegarkach Kienzle, muszę coś opowiedzieć o nich samych. No to proszę zobaczyć, tu mam na przykład katalog na rok 1921. Tu mamy charakterystyczny właśnie znak firmy Kienzle i tutaj mamy, nie ma obrazków, są tylko ceny. Ale z tyłu jest bardzo ładnie pokazane trzy przykładowe wyroby zegarków firmy, o której opowiadamy. Ale mam bardzo ładny katalog, który był zrobiony po 1937 roku. Oczywiście łatwo to możemy sobie wyliczyć, bo tu jest taka statystyka, ile wyprodukowano zegarków w jakim roku. No i tutaj mamy powiedzmy od 32 do 37, czyli z tego oczywiście możemy wywnioskować, że to jest katalog po 1937 roku, ale proszę zwrócić uwagę, że te cyfry, które tutaj są, to jest ilość zegarków wyprodukowanych dziennie przez tę firmę. No tu akurat jest pokazana pani, która składa zegarek, ale powiem szczerze, że w tym katalogu najbardziej podoba mi się tutaj taki fragment reklamowy, ponieważ jest to katalog reklamowy, no to są tutaj pokazane oczywiście wyroby tej firmy, ale na samym początku tutaj, właśnie nie mogę zaraz znaleźć tej strony, jest pokazany samochód reklamowy. Proszę zobaczyć. Tak wyglądał samochód jeżdżący, no, powiedzmy, po Europie. Z zewnątrz miał oczywiście napisane, że jest to reklama tych zegarków. Tu jest taki salon, gdzie przeprowadzano rozmowy. A proszę zobaczyć, w tej naczepie była taka ekspozycja, która, że tak powiem, jeździła i chwaliła te wszystkie wyroby, które robiła ta firma. A muszę powiedzieć, robiła zegarki specjalistyczne, techniczne. W czasie II wojny światowej bardzo dużo było robionych zegarków na potrzeby wojska. Co prawda były one robione wykorzystując robotników przymusowych. Bardzo dużo polskich zegarmistrzów musiało w tej firmie pracować w czasie II wojny światowej, ale no, nie ukrywajmy, że mówimy tutaj o zegarkach. Tutaj jest na przykład taki zbiór zegarków, które są podróżne. No i jak weźmiemy ten katalog, no to mamy tu akurat taki właśnie portfelik noszony i jego się tak ustawia. I tu mamy wspaniały zegarek właśnie firmy Kienzle. Dokładnie taki, jaki mamy w tym katalogu. Oczywiście te zegarki były robione również też później. To już jest taki młodszy, powojenny, ale również w bardzo ciekawej zasadzie. No, mamy tutaj pudełko oryginalne, firmowe, gdzie również jest znany ten napis firmy produkującej zegarki. Tutaj mam wspaniałą popielniczkę, gdzie pisze właśnie Kienzle Uhren i mamy ten właśnie znak, czyli te latająca tarcza zegara. Mam bardzo ładne pudełko właśnie, które powiedzmy jest od zegarka, który się nazywał Junior. Jest to oryginalne pudełko, no akurat zegarka nie ma, ale jest to <coughs> świetna reklama. Tutaj jest zegarek, taki budzik, również nastawia się budzenie. Oczywiście tu go możemy otworzyć. Jak go tutaj troszeczkę, że tak powiem, nakręcę, to on zacznie nam tutaj, że tak powiem, grać pozytywka, czyli on budził pozytywką. Jest to naprawdę też ciekawy zegarek. To jest na przykład zegarek, który jest montowany w samochodach Opel, ale jest też montowany w Porszach i to jest również, jak się tutaj przestawi tą wskazówkę, to tu jest Opel, a tu jest firma Kienzle, także to jest też zegarek tej firmy. No, jak weźmiemy ten katalog, to możemy tu jeszcze obejrzeć kolejne różne zegary.
Są i mechanizmy, są pokazane, jak były produkowane te zegary. Naprawdę bardzo, bardzo szeroka gama produkcji, różne wiszące, stojące, kuchenne, ośmiodniowe, oczywiście też takie bogatsze, wiszące na ścianie. Cały cykl takich zegarów, aż nawet do takich eleganckich, stojących, dużych, bardzo eleganckich, gabinetowych zegarów. No tutaj na końcu założyłem sobie, proszę zobaczyć, to jest na przykład zegar, który był montowany właśnie w samolotach. To jest zegar, który był montowany w samochodach. Niezmiernie ciekawym zegarem był też zegar, który był montowany na kierownicy od roweru, czyli też taki bardzo, bardzo ciekawy. No i tutaj kolejne już kieszonkowe, które mogły być do noszenia, a jednocześnie mogły też służyć do stania na jakimś biureczku. Także naprawdę bardzo, bardzo ciekawy katalog. No, pokazałem też bardzo ładny naręczny zegarek. On jest co prawda z defektem, ponieważ nie ma wskazówki minutowej, ale to jest nówka zegarek jeszcze z oryginalną ceną 27,30 fenygów, także to są tak zwane nosy, jeżeli mówi się o zegarkach. No a że zegarki były fajne i lubili je ludzie nosić, to proszę zwrócić uwagę, to jest taki starszy, też oczywiście firmy Kienzle, ale proszę zobaczyć, ile on był noszony. Proszę zobaczyć, jak on jest tutaj wytarty, czyli musiał być bardzo, bardzo przez kogoś lubiany. No i oczywiście też wspaniały nożyk reklamowy do otwierania zegarków, również firmy Kienzle. No a taki dla mnie najbardziej taki, powiedzmy, z ładunkiem emocjonalnym, to taki zegarek gabinetowy, też ośmiodniowy. Oczywiście tutaj piszę, że jest to zegarek firmy Kienzle, ale zaraz Państwu pokażę, co w nim jest najciekawsze. Jest tutaj wspaniała dedykacja na pamiątkę ślubu ofiarowują Józef i Władysława Tatarkowie, Inowrocław, 30 stycznia 1936 rok, czyli zegar z 1936 roku. Już podobne zegary są w tym katalogu, a pięknie się to prezentuje, a zegar właśnie z taką dedykacją jest dla mnie niezmiernie cenny. Także cieszę się, że mogę Państwu opowiedzieć o kolejnej firmie związanej z zegarkami. Muszę wrócić do audycji, którą nie tak dawno nakręciliśmy. Była audycja o zegarkach szwajcarskich Jaeger-LeCoultre, tak fachowo powinienem wymawiać nazwę. Jeden z internautów oglądających film zwrócił mi uwagę, że nie przygotowałem się do audycji, także odkryłem, że w internecie można znaleźć taki program, gdzie właśnie jak powinno się wymawiać takie skomplikowane nazwy, więc jak ktoś sobie obejrzy właśnie tamten film, to może później obejrzy film o zegarkach firmy Kienzle i wtedy mogę się poprawić, że fachowo, prawidłowo tą nazwę wymienia się właśnie Jaeger-LeCoultre i tak tym zakończę tą dzisiejszą audycję. Dziękuję.